Serwus widzowie, dzień dobry, ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale i to jest, słuchajcie, nowy kanał Emilka Szypuła, dokładnie, słuchajcie, i tutaj będą pojawiały się wasze wymarzone i uproszone vlogi w każdy poniedziałek, w każdą środę oraz w każdy piątek o 10:30 i dzisiaj, słuchajcie, jest pierwszy odcinek o 10:30, no i mam nadzieję, że, słuchajcie, damy radę i że będą to mega fajne odcinki, mam naprawdę mega dużo planów, no więc, słuchajcie, koniecznie subskrybujcie ten kanał, dzwonkujcie, no i wiecie też, daj mojego Instagrama Milka32, ponieważ jeżeli tam się jakiś odcinek nie pojawi czy coś, no to słuchajcie, na Instagramie wszystko będę informować, słuchajcie, co i jak i co jest 5. Mam nadzieję oczywiście, że tutaj mega miło spędzimy czas i że będzie naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No i chciałabym tutaj ten odcinek przeznaczyć na takie typowo kwestie techniczne, co, jak, kiedy, dlaczego. Także słuchajcie, możliwe, że ten odcinek będzie krótszy niż wszystkie inne, ale to będzie takie wprowadzenie, ponieważ naprawdę niedługo będzie działo się, no wydaje mi się, że całkiem dużo. Przede wszystkim zostawcie tutaj łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ jest to bardzo, bardzo ważne, ponieważ wtedy, słuchajcie, na pewno was nie ominą, słuchajcie, takie fantastyczne odcinki, może jak nie ten, ale jak, słuchajcie, następne filmy na tym kanale, które, tak jak już powiedziałam na wstępie, będą się pojawiać każdy poniedziałek, w każdą środę oraz w każdy piątek o 10:30. Na moim kanale Milky Plus będą z kolei się pojawiać, słuchajcie, odcinki z Minecrafta na modach codziennie o 15:30, a na głównym Milky będą pojawiać się odcinki codziennie o 18:30 z Palionowa. Więc wiem, że to wszystko jest bardzo skomplikowane, ale słuchajcie, mam nadzieję, że wszystko zapamiętacie, że ustawicie sobie najlepiej budziki w ogóle na ten temat i będziemy super spędzać, słuchajcie, wspólnie oczywiście czas na tych trzech kanałach, ponieważ mam mega dużo fajnych pomysłów, o czym w sumie chyba powinnam powiedzieć, co tak plus minus pojawi się tutaj na tym kanale. I pomimo tego, że wiem, że naprawdę mam tutaj pewnie mnóstwo moich starych widzów, którzy oglądają, słuchajcie, Milki, którzy oglądają Milki Plusa, no to jednak pewnie, słuchajcie, trafi się tutaj paru takich nowiutkich, także bardzo serdecznie Was witam. Nazywam się Emilka, mam 20 lat i będę dla Was nagrywać vlogi o różnej tematyce. Na pewno będzie to tematyka rozrywkowa, ponieważ to jest bardzo fajne i mam dużo na to pomysłów, tak jak mówię. Jeden z pomysłów to jest na przykład, nie wiem, skok z bungee. Chciałam zawsze to zrobić, mam nadzieję, że to mi się uda. Będę też robić takie, jakby pokazywać kulisy mojego życia, wiecie, o co chodzi. Może nie ma tutaj w moim życiu nic ciekawego, ale na przykład jestem studentem. O, jestem studentką pierwszego roku polonistyki antropologiczno-kulturowej na UJ. No i też w sumie chcę zacząć drugi kierunek studiów od października, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No więc słuchajcie, też takie kulisy życia studenckiego tutaj będziecie mogli zobaczyć i dodatkowo coś, czego jeszcze wcześniej u mnie nigdy nie było. Będzie też kwestia, że tak powiem, beauty, widzowie, beauty content, także o tym chyba musimy porozmawiać sobie w łazience. No, któż by się spodziewał, że Milky będzie nagrywać tutaj content beauty, ale słuchajcie, tak jest, może niekoniecznie aż tak beauty, wiecie, nie będę tutaj pokazywać jakichś poradników, jak się malować, ponieważ zdecydowanie nie jestem do tego adekwatną osobą, ale na pewno będzie dużo na przykład filmów, jak się ubieram, tak mi się wydaje, ponieważ bardzo lubię ubrania, mam, słuchajcie, w mojej szafie miliard tysięcy ubrań i stwierdziłam, że ja muszę coś z tym faktem zrobić i słuchajcie, będziemy testować różne sieciówki, różne szejny i nie inne, słuchajcie, takie rzeczy, wiecie, o co chodzi, będziemy próbować sklejać jakieś fajne outfity.
Outfity. I mam nadzieję, że oczywiście wszystko się nam fajnie uda. Wbijcie też na mojego TikToka, ponieważ tam też wam w planach chcecie wprowadzić nowe rzeczy, także obserwujcie TikTok, to jest Milka przez 3A, więc wbijajcie koniecznie, ale serio, no mam nadzieję, że wszystko wam się spodoba. Jeżeli nie, no to będzie mi przykro, ale naprawdę będę z wszystkich sił starać się wam pokazać, że można robić fajny content na vlogowy i po prostu chciałabym wam sprawić tym wszystkim radość i szczęście i żebyście po prostu mieli co robić te wakacje, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tak się jeszcze zastanawiam, czy czegoś nie pominęłam, ponieważ na pewno jakieś ważne kwestie, słuchajcie, zostały przeze mnie pominięte. No ale chyba o wszystkim najważniejsze powiedziałam, przedstawiłam się też w całkiem bardzo ładny sposób, także nie wiem, jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć na mój temat, to wbijajcie na mojego Instagrama, ponieważ no właśnie tam, słuchajcie, mnie jest najwięcej, postaram się tam dużo relacji wrzucać, no ale na tym kanale vlogowym, że tak powiem, najwięcej w sumie zobaczycie takiego mojego życia, takiego serio życia w realnym, prawdziwym świecie, wiecie, o co chodzi. O, jeszcze nie powiedziałam w ogóle, że jestem z Krakowa, a to też jest całkiem bardzo ważne, ponieważ tutaj w Krakowie dużo fajnych rzeczy można robić. I w sumie inaczej, nie jestem z Krakowa, ale mieszkam w Krakowie, tutaj się przeprowadziłam i jest chyba cool, widzowie, nie no, na razie mi się podoba, jest całkiem fajnie i co, i polecam Kraków, jak na razie jak najbardziej polecam, jest fajowo. No i zobaczymy, jak będzie w ogóle w wakacje, ponieważ ja jeszcze nagrałam to wszystko na zapas, no ale u was już są wakacje, ja jestem w trakcie sesji, widzowie, jest ciężko, mam jeszcze dwa egzaminy z łaciny i z literatury mniejszości narodowych, także nie ma źle, musicie trzymać mocno kciuki. Jeżeli to zostawicie łapkę w górę, to na pewno wszystko jest zdane. Pewnie już Instagramowi wiedzą, czy jest zdane, także wiecie, jeszcze raz zachęcam, żebyście obserwowali po prostu tego Instagrama.
No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o, słuchajcie, takie podstawowe informacje na temat tego kanału. Raz jeszcze Wam przypomnę, poniedziałki, środy i piątki o godzinie 10:30. No i jeżeli Wy byście chcieli, żebym, słuchajcie, nagrała coś specjalnie dla Was, no to koniecznie napiszcie komentarz z jakimś pomysłem, ponieważ ja bardzo chętnie coś takiego nagram. No i oczywiście będę tutaj się sugerować Waszym zdaniem w 100%, ponieważ jest to kanał tak bardzo, bardzo dla Was. Będzie nasz kanał, o, słuchajcie, w taki sposób będzie nasz kanał, będę nagrywać takie rzeczy, które sprawiają mi radość, które Wam sprawiają radość. Także mam nadzieję, że będziemy się oczywiście na tym kanale super bawić. Oczywiście na tym kanale oraz na moich dwóch pozostałych, czyli Milki, gdzie codziennie są filmy o 18:30 oraz Milki Plus, gdzie codziennie są filmy o godzinie 15:30. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które zasubskrybowały już ten kanał, zostawiły dzwoneczek, jest to dla mnie naprawdę bardzo ważne i powieszyliście mi właśnie swoje humory, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie jak najlepiej. No i co? Życzę Wam miłego oglądania, widzimy się, słuchajcie, w poniedziałek o 10:30 na pierwszym vlogowym odcinku na tym vlogowym kanale. Będzie się naprawdę dużo działo, subskrybujcie moje pozostałe kanały, czyli Milki i Milki Plus, macie wszystko zresztą w opisie. Obserwujcie Instagrama, ja Wam życzę miłego dnia, no i widzimy się, słuchajcie, w poniedziałek. Także do zobaczenia, buziaki dla Was i pa pa!